Szczęść Boże, witam wszystkich i witam Panią Irenę.
Szczęść Boże.
Pani Ireno, Pani jest wolontariuszem w kaplicy szpitalnej. Przebywa tutaj Pani na mszę świętą, przygotowuje do mszy. Często się spotykamy, wspólnie się modlimy. Często Panią zagaduję odnośnie wiary, przeżywania swojej wiary osobiście, takiej wiary także rodzinnej, jak w domu wygląda sytuacja. I tak Pani się ze mną dzieli. Pomyślałem, że może Pani także dołączy się do tej całej listy osób świadczących o Panu Jezusie. Pani Irena jest emerytowaną pielęgniarką i jest w tym temacie bardzo zapoznana. Temat służby zdrowia jest znany. Pani Ireno, może Pani by chciała podzielić się tutaj dla wszystkich słuchaczy mojego kanału w tym cyklu Ku Zdrowiu, Ku Życiu i takie swoje przemyślenia, refleksje. Co by Pani chciała powiedzieć?
Chciałabym powiedzieć, że jestem dzieckiem końca wojny. Tak się złożyło, że po prostu chciałam powiedzieć, że Pan Bóg czuwał nade mną od początku. Tak się złożyło, że nie znam swoich rodziców z wiadomych powodów, wojna, ale też otrzymałam rodziców wierzących, przybliżyli mi wiarę, traktowali mnie bardzo dobrze, wieźli mnie w tak trudnych warunkach z RFN-u aż po Kresy Wschodnie. I było bardzo dużo niedogodności, ponieważ jako małe dziecko byłam chora. Trzeba było w trakcie tej podróży zasięgać wizyt lekarskich. Oprócz tego nie miałam na wyposażeniu jedzenia takie, które małe dziecko je, więc ojciec też potrafił czasami, jak się udało, podoić jakąś krowę, żeby było mleko, żeby po prostu w jakiejś tam butelce zagrzać pod pachą, bo nie było innych warunków. Jechało się dość długo, byłam bardzo chora. Mama sobie życzyła, żeby przynajmniej zajechać do domu, żeby nie musiała mnie gdzieś po drodze zostawiać. I tak się złożyło, że trafiła do domu swojego rodzinnego. Tam nie była długo, ponieważ rodzina już wyjechała do Polski i mama też się starała. W międzyczasie byłam w tak ciężkim czasie, że zdrowotnym, także lekarz chciał po prostu odebrać mi życie poprzez wstrzyknięcie leku powiedzmy, żebym skończyła swoje życie. Jednak stało się inaczej. Bóg nade mną czuwał. Mama, która też już nie widziała żadnej przyszłości, chciała mi pomóc, żebym też skończyła swoje życie, ale niestety nie udało jej się. Usłyszała słowo mama, płakała.
I właściwie dobrze się stało, bo najprawdopodobniej miałam ropniaka w gardle, który przez to był przerwany, wypłynęła ropa, krew. Później znalazł się jeszcze lekarz, który przyniósł najprawdopodobniej witaminy, zlecił powiedzmy dietę, jak na tamte czasy można było. W każdym bądź razie mama też wyjechała do Polski razem z tatą i kiedy babcia mnie zobaczyła, to była zdziwiona, że jestem tym dzieckiem, które spotkała w swoim domu, niedożywionym, biednym. I po prostu w pewnym sensie może i się wystraszyła, że tak wyglądałam, jak wyglądałam. I wola Boża mnie przeprowadziła przez te moje najgorsze dni mojego życia. Wyżyłam, jestem katoliczką, zostałam ochrzczona w kościele katolickim i po prostu dziękuję Panu Bogu za to, że właśnie tak się skończyło.
To tak precyzując, gdy pani jako to roczne dzieciątko wypowiedziała słowo mama i wypłynęła ta ropa, to ta kobieta, która usłyszała mama, nie była matką biologiczną.
Nie, to była matka, która po prostu mnie wzięła na wychowanie.
Kobieta, która wzięła panią na...
Mama, mama.
Kobieta, która jest mamą.
Nigdy tak nie nazywam, mama.
Nigdy pani tak nie nazywała.
Mama, mama.
Tak. A kiedy pani się dowiedziała, że taka historia panią spotkała?
To znaczy, ja się dowiedziałam od swojej babci, która mi powiedziała, jak miałam gdzieś tak 7-8 lat. I z tym żyłam sama. Po prostu nikogo o nic nie pytałam. I w wieku chyba gdzieś 14 lat moja mama zaczęła mi o tym opowiadać. Ale była kobietą bardzo nerwową i ja nie chciałam jej denerwować, powiedziałam, że wiem. I na tym się ta rozmowa skończyła. Taka była prawda.
Z perspektywy czasu trudne to jest doświadczenie? Jakby pani mogła podpowiadać rodzicom, jak rozmawiać z dziećmi, które nie są dziećmi biologicznymi?
Zawsze mówić prawdę, ale w tej prawdzie musi być dużo miłości, czułości i tak też postępować z tymi dziećmi. One są miłe, fajne, tylko trzeba po prostu dać dużo serca, może czasami więcej jak do swojego własnego, biologicznego. Bo tak jest.
Życzymy wszystkim małym dzieciom i tym większym dzieciom dużo miłości w tym czasie Adwentu, przed świętami, aby jak będziecie myśleli, jaki prezent dzieciom sprawić, to największym prezentem jest okazanie miłości.
No właśnie, miłość, miłość i miłość.
Gdy byłem małym chłopakiem, to wiedziałem, gdzie mama, czy rodzice i też siostra, gdzie przechowują prezent
Ja też.
pod choinkę. Kiedyś pamiętam zielony, zielony samochodzik, który był schowany w szufladzie w komórce, tam gdzie mieliśmy rowery.
<laughs> Znalazłam piłkę. No, ja w szafce.
I nie zdradziłem tego, że wiem.
Ja też nie. Też nie.
Takie wspomnienia. Nie, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Niech Pan Bóg błogosławi Wam i dziękuję Pani Irenie.
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.